Przedstawiamy dom pana Tadeusza, jednego z naszych klientów, który wykorzystuje panele grzewcze TermoPlaza jako jedyne ogrzewanie domu o powierzchni 200 m2. Dom z 2012 roku został wybudowany w technologii tradycyjnej, ocieplony 15-centymetrową warstwą styropianu. Okna są dwuszybowe. Jak widać, na dachu została zamontowana instalacja fotowoltaiczna o mocy 6,7 kW, która zapewnia sporą część energii elektrycznej potrzebnej do ogrzewania. Całość energii wyprodukowanej z promieni słonecznych jest wykorzystywana w tym domu na ogrzewanie w zimę. Na powierzchnię całkowitą 200 m2 pan Tadeusz zakupił 14 paneli grzewczych TermoPlaza o łącznej mocy niecałych 7 kW, czyli zaledwie 30 W na metr kwadratowy. W sezonie grzewczym 2020-2021 właściciel domu utrzymywał stałą temperaturę 20 stopni we wszystkich pomieszczeniach. Zużycie prądu w najchłodniejszym okresie tej zimy oscylowało na poziomie 1800 kWh miesięcznie. Temperatura za oknem w tym czasie spadała do minus 16 stopni. Rozbudowanie instalacji fotowoltaicznej do 10 kW pozwoliłoby znacząco ograniczyć wydatki na ogrzewanie, a nawet sprowadzić je do zera przy łagodniejszej zimie. W jaki sposób moc grzewcza na poziomie 30 W na metr kwadratowy okazała się wystarczająca do utrzymania pokojowej temperatury przez całą zimę? Pierwszym z powodów jest konstrukcja paneli grzewczych TermoPlaza, która pozwala łączyć ogrzewanie promieniami podczerwieni ze zjawiskiem konwekcji. W ten sposób ogrzewane są przedmioty oraz powietrze, co pozwala efektywnie przekształcić każdy wat energii elektrycznej w ciepło. Drugim składnikiem wydajności jest inteligentny wbudowany termostat, który steruje pracą każdego panelu z osobna, zapewniając równą temperaturę w całym domu. Celem tego filmu jest naoczne pokazanie na realnym przykładzie, że ogrzewanie elektryczne nie musi być drogie w eksploatacji, a w połączeniu z instalacją fotowoltaiczną koszty miesięczne mogą być nawet zerowe. Zapraszamy do odwiedzenia sklepu internetowego www.termoplaza.pl lub do kontaktu telefonicznego.